Cześć, witam Was w nowym odcinku z serii The Crew. E, Tutaj opowiem Wam to, co się znajduje w nowym Season Passie, którego kupiliśmy dopiero z Patrykiem. Będą tam nowe samochody, nowe dodatki, naklejki, niby też coś do tuningu. Jak, nie wiem, może i zderzak i ten, tego, tym podobne będą, ale zobaczymy. Więc tak, dostępna jest nowa zawartość Ferrari Season Pass. Możecie przeczytać to, sobie pauzę zrobić i przeczytać wtedy. McLaren, Pakiet Show Off. Okay. Pakiet Surfer. Dostawa samochodu Aston Martin. O, Viper S R T, właśnie, to jest fajne. No. Fiat. <laughs> O, i Saleen, właśnie, to lubię. Mercedes, Aston, Alfa Romeo. Nie podoba mi się za bardzo. Dobra. Dobra. Więc pokażę Wam, e, jakie mamy samochody w tym nowym Season Passie. Więc to już mieliśmy. Te cztery samochody dostaliśmy od razu w naszej specjalnej edycji The Crew.
Nie wiem nawet, jak ona się tam nazywa. Po prostu specjalna edycja chyba. Więc tak, dostaliśmy Alfa Romeo cztery C. Nie jest on zbyt piękny, moim zdaniem. Jest, bo jest, dobra. Saleen, którego uwielbiam. W Test Drive Unlimited dwa był właściwie porównywalny do Koenigsegga, to znaczy w ogóle nie dało się nim jeździć, ale tutaj naprawdę jest fajny. Tak, Mercedes, jaki to jest? C L? Nie, C sześćdziesiąt trzy A M G. No nie jest zły, ale nie bardzo przypadam też za Mercedesami. A ten jest fajny. Nie zaprzeczę. Chociaż światło to tylko sama tekstura jest. Mogę się bardziej postarać. I to jest fajne, że od razu je mamy. Po prostu są nasze. Nie trzeba ich kupować. Aston Martin, jak Aston Martin, no z przodu jeszcze w miarę ładny, ale z tyłu to ta wersja Zagato po prostu nie bardzo mi się podoba. Trochę dziwny jest. Nie, nie wygląda jak Alfa Romeo. Znaczy jak ten Aston Martin. A wnętrze się nie zmieniło chyba od dziesięciu lat w Aston, Aston Martin. Ciągle takie same wnętrze. Ta sama kierownica ciągle. Mogliby to zmienić. Następny Viper. Naprawdę zajebisty. Uwielbiam tego Vipera. Tak jak poprzedniego nie lubiłem, to właśnie ten jest zajebisty, bo yy, nawiązuje do tego pierwszego Vipera, który wyszedł. Yy, którego bardzo lubiłem. Yy, jedyne co mu potrzeba to pasy. Bo Viper bez pasów to nie Viper. Dlatego yy, tutaj stuningowałem go i mam te pasy. Yy, więc dalej mamy jeszcze to coś. Tak jak mówiłem, tym jeżdżą tylko faceci, chociaż jest to babskie auto. Nie wiem, po co w ogóle takie coś istnieje, ale dobra. Ferrari. Za Ferrari też nie przepadam. A ten tym bardziej nie jest zbyt ładny. No i mamy jeszcze McLarena. Dobry, ale nudny. Moim zdaniem. Nie ma tego czegoś. To jest jak w porównaniu właśnie jak w E T S-ie mówiłem o Scanii i Man. Man jest też fajny, zajebisty. Niby ładnie wygląda, ale nie ma tego czegoś. Tak właśnie jest z McLarenem. No i poza tym chyba już nic nie ma w dodatkach.
Dodge. To teraz mamy dwa Ferrari właściwie. Okej. I niedługo dojdą jeszcze e, inne e, samochody. A to jest znowu nagroda, tego też chyba jeszcze nie. To jeszcze jakoś inaczej trzeba wygrać. Dobra. Co ja teraz mam? Vipera, tak? Nie, McLarena. Eee... Miurę bym chciał kupić właściwie, ale nie mam za bardzo pieniędzy teraz. Jak z Patrykiem trochę na, narobimy tych punktów, znaczy po prostu dalej będziemy zarabiać, to wtedy może kiedyś kupię. Hmm. Co ja wezmę? Chciałbym właściwie już na tor go wy, wy, mm, stuningować, ale wezmę może na wyczyn też wystarczy teraz. Pokażę wam. Czy on jest już na dwadzieścia? Na czterdzieści jeszcze nie mogę. Okej. Ciągle te brzydkie felgi. Już nie mogą mu czegoś lepszego dać. Dobra, te światła brzydko wyglądają. Kolor później zmienię. O, czarne światła mogą być. Mm. To ma karbonowe wstawki, a tamten w kolorze, to ten, te ładniejsze. Z tyłu. A, tu też jest wlot powietrza po prostu czarny, albo karbonowy. Teraz jak jest? Nie, tak nie lubię za bardzo. A? Między tym a tym za bardzo różnicy nie widzę. Bo ten znowu ma karbonowe wstawki, a to kolorowe.
Dobra, i tak to lepsze niż to, co miałem. Czy tego nie ma? Nie, to zostanie jak jest. Felgi już mam fajne. Nie te, ale te już, które kupiłem. Spoilery nie można kupić? No dobra. Nie, nie, to nie też. E, dobra. Kolor. Matowy nie. No się nie wiem. Pomarańczowy jemu pasuje właściwie. Chociaż mógłbym dać inny pomarańczowy. Jakie malowanie do niego. To są właściwie te naklejki, które dostaliśmy ostatnio też. Mogę wam wszystkie właściwie pokazać od razu. Flagi zostały chyba takie same, tylko poprawili to, że można yy, tryb widokowy włączyć w takiej sytuacji. Bo nie dało się yy, po prostu w innych. Yy, jak to zrobić teraz, żeby to dobrze było widać z każdej strony? Tak o? Chyba tak. Saleen właściwie jest z Ameryki chyba, nie? A raczej tak. Płomienie. Trochę wieśniackie. O, to jest zajebiste. To właśnie Patryk chciał pomalować tak swojego Saleena. To jest właśnie fajne. To chyba tak pomalował nawet Patryk. Ja wezmę co innego może. Tak, żeby nie było to samo. To też jest fajne. Pasy najbardziej chyba jemu pasują. O, właśnie biały pas taki. Fajny by był. Czaszki nie. Surfing.
To się też jest fajne, zaraz zobaczę w pełni, jak wygląda. To by było fajne, tak pomalować go. Tyle pieniędzy właściwie by poszło na to, ja nie mam pieniędzy teraz chyba. No właśnie, pięćdziesiąt tysięcy na to idzie. Naprawdę za drogo trochę zrobili te malowania. To dziewięć tysięcy, a to pięćdziesiąt tysięcy. Dlaczego zmienili? Tak lepiej widać. To dziesięć tysięcy kosztuje. To by było dobre, gdyby zderzak też był pomalowany, a tak to jakoś dziwnie się kończy. Motywy miejskie. To też chyba dostaliśmy ostatnio. Jedyne, co mi brakuje, to zmiana koloru tych yy, malowań. Znaczy, jeśli chodzi to o takie specyficzne malowanie, yy, takie jak to na przykład, to już nie trzeba. Ale pasy na przykład, to bym już chciał zmienić kolor. Walentynki były, to teraz serca też. A, i z, z powrotem wracamy do tego, co było. Teraz nakleję po prostu nie kupię, bo nie mam pieniędzy na nie. Tu mało co widać. No to by było fajne właściwie tak pomalować się, tylko w który kolor? Biały? Bo to już nie. To już się cenię się robią jasne. To całość to nie. Chyba te wezmę. O. Eee, a kolor mogę zmienić właściwie i felgi u siebie w garażu. To zaraz wam pokażę.
Alex! How do you feel about starting a whole new chapter?
What? Where?
Down south, Miami. I got a lead on a smart young lady.
Dobra, więc tutaj szukamy koloru. Oryginalny mamy, znaczy oficjalny.
Matowy. No jednak ten matowy czarny też fajnie wygląda. Opalizujący i anodyzowany. Biały właściwie też ładnie wygląda. A naklejki, które mam. Ogień? Nie. O, ta roślinność właściwie jest fajna. Pasy też jakieś tam mam. I czaszki, surfing też jest. Jemu nie pasuje. O, to może być fajne. No, może być. Na teraz. Niech zostanie. Zobaczymy, jaki kolor właściwie pasuje do niego. Szary na przykład też jest fajny w tym. Pomarańczowy jako tako, ale też nie bardzo. Czarny. Metalik. Matowy. O, to jeszcze bardziej wy-, wychodzi. To co można dać? Wnętrze jak wnętrze, niech zostanie. Nie mów, że wnętrze wszystkie mam. Sobie mogę wybrać wszystkie? O, to jest dziwne. Aż tyle już nie ten. Nie oczekuję. Takie rzeczy już można samemu sobie kupić. O! Fajnie wyglądają. Felgi z mojego Silverado. Zobaczmy, co jeszcze tutaj jest. Motyw wyścigowy. Te są fajne. No to są czarne. No teren nie bardzo pasuje do niego. Retro i oficjalne. Te oficjalne wyglądają jak te wyścigowe. No dobra, jezdnia. Identyczne jak te wyścigowe. Dobra, to ja może te wezmę. Spoilerów raczej nie ma. Dobra, chyba jest dobrze. Fajnie? Jak fajnie albo nie fajnie, to piszcie. Co wam się podoba albo nie podoba. Eee, Viperu nie wiem, czy jeszcze coś zmienić. Felgi miał fajne, oryginalne, więc zostawiłem. Zderzaki pozmieniane, spoiler dodany, pasy są, bo wiadomo.
Oficjalny. <clears throat> Chciałbym właściwie biały z niebieskimi pasami, no ale szkoda, że się nie da tego po prostu zrobić. A może się da? Jakoś? Nie. No kurczę, źle zrobili, no. O, złomka można zrobić. No dobra. Ale kolor, kolor jednak bym chciał zmienić. To jest właściwie w miarę fajny. Wyróżnię trochę tego Vipera. Chociaż... Hmm, bardziej coś do czerwonego bym wolał niż to fioletowo-niebieskie takie. Matowy. Czerwony wezmę. Oficjalny czerwony. Dobra. Teraz wygląda jak prawdziwy, wyścigowy samochód. Zostałem. No dobra, niech zostanie. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało to, co tutaj wy-, wyprawialiśmy. Samochody też są fajne. Nie jest to właściwie aż tak drogie, patrząc na to, że dostajesz czternaście chyba samochodów, z tego co pamiętam, we wszystkim. Plus jeszcze dodatki i wszystkie naklejki, i wszystkie e, części do tuningowania dostajesz tydzień wcześniej. Znaczy to, to, że tydzień wcześniej dostajesz, to nie jest może aż tak pieniędzy warte, ale to te wszystkie e, dodatki i samochody są naprawdę fajne. I też dostajemy nowe misje do tego, więc to też jest drugą stroną bardzo dobra sprawa, jeśli się kupuje Season Pass. Jest to jedyne dwadzieścia pięć euro. Na polskie to będzie chyba ze sto złotych. E, Wiadomo, w Polsce może inne zarobki są, inaczej się patrzy na te pieniądze, ale dla mnie dwadzieścia pięć euro było no może nie mało, ale nie powiedziałbym, żeby było za dużo, jak na to, co dostajemy za te pieniądze. Więc to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam na następne odcinki. Cześć!